Historia, która na długo utkwiła mi w pamięci i dotyczy Francusko-Polskiej Izby Gospodarczej, miała miejsce w 2012 roku. W tym roku planowana była wizyta w Polsce ówczesnego prezydenta Francji François Hollande. Natomiast nikt nie wiedział, kiedy ona nastąpi. No kiedy rok zbliżał się do końca, właściwie już wszyscy myśleli, że to będzie kolejny rok, dostajemy informację, że prezydent Francji przyjedzie za 2 tygodnie i za część gospodarczą będziemy w głównej mierze odpowiedzialni my. Więc szybciutko trzeba było przygotować zaproszenie, zaprosić gości, przygotować merytorykę, całodzienną konferencję na 350 osób. Było to nie lada wyzwanie. Ja pamiętam, że jeszcze tego samego dnia, kiedy rozpoczynała się konferencja, odbierałem jakieś materiały graficzne z drukarni, dowożąc je na miejsce i rozkładając w ostatniej chwili. Ale wszystkie, że tak powiem, niedociągnięcia udało nam się zacerować. Wszystko wyszło jak najlepiej.